Około godziny dwunastej trzydzieści stanowisko kierowania w Ostrzeszowie otrzymało zgłoszenie o wypadku drogowym na drodze wojewódzkiej w miejscowości Giżyce. Po dojeździe tutaj jednostek na miejsce zdarzenia okazało się, że wypadkowi uległ samochód ciężarowy oraz samochód osobowy. Samochodem osobowym podróżowały trzy osoby, z czego dwie opuściły pojazd o własnych siłach, natomiast jedną osobę e, strażacy musieli wydobywać przy urzędziu, przy użyciu narzędzi hydraulicznych. Niestety po e, wydobyciu tej osoby i prowadzeniu piętnastominutowej akcji reanimacyjnej lekarz pogotowia niestety stwierdził zgon tej osoby. Była to kobieta w wieku pięćdziesięciu sześciu lat. W tej chwili droga wojewódzka jest całkowicie zablokowana i trwają czynności dochodzeniowo-śledcze prowadzone przez policję.